Werdykt jury Nagrody Znaku i Hestii imienia księdza Józefa Tischnera. Jury w składzie: ksiądz Adam Boniecki, przewodniczący jury, Władysław Stróżewski, Piotr Maria Śliwicki, biskup Grzegorz Ryś i ja, Karolina Wigura, Henryk Woźniakowski. Podczas posiedzenia w dniu 30 marca 2014 roku w Krakowie wyłoniło trzech laureatów. Nagrodzeni zostali ksiądz Jan Kracik w kategorii pisarstwa religijnego lub filozoficznego stanowiącego kontynuację myślenia według wartości i uzasadnienie. Wyróżniony za całokształt twórczości, w której pasjonująco opowiada o paradoksach świętego Kościoła grzesznych ludzi. Z jego książek przebija nie tylko dociekliwość historyka, ale też głęboka mądrość, pozwalająca odróżnić ludzkie namiętności od tego, co jest istotą chrześcijaństwa.
Historyk Kościoła musi być też eklezjologiem. I tu się otwiera właśnie świat wartości. Znaczy on musi wiedzieć, po co jest Kościół, jaką Kościół ma tożsamość, co w tym Kościele jest ważne, co nie, co jest zmienne, co niezmienne. Co w Kościele jest tradycją, co jest tylko starym błędem. I dobrze, jeśli oprócz tego, że to potrafi ponazywać, to jeszcze potrafi się pod tym podpisać. Kracik miał jedno i drugie. Bo pamiętać to trzeba wszystko, ale pamiętając trzeba też dokonywać wyboru tego, co się chce kontynuować. Myślę, że tą wartością, której Kracik zawsze służył, pisząc cokolwiek, jest człowiek. Znaczy on jest niesamowicie personalistyczny w swoich tekstach. On zawsze pisał historię człowieka. I to było właściwie to, co go zawsze pasjonowało. Czyli jak pisał o zarazach, to dlatego, że go interesowało, jak się człowiek zachowuje w sytuacjach granicznych i jak z niego wychodzi, powiedzmy, no czasem wychodzi bestia, ale bardzo często wychodzi heroiczny, święty. To jest główna cecha jego uprawiania historii przez niego, to jest szukanie człowieka.
Henryk Woźniakowski kazał brata uściskać, muszę to zrobić delikatnie, bo jest bardzo chory. I gratulował mi, że mam takiego brata. A jestem z tego dumny. Uzgodniłem z Jaśkiem, że to mu zaniosę, a to co od Hestii będzie dla księdza Jacka.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Drugi nagrodzony Karol Modzelewski w kategorii publicystyki lub eseistyki na tematy społeczne, która uczy Polaków przyjmować nieszczęsny dar wolności. Uzasadnienie. Wyróżniony za książkę Zajeździmy kobyłę historii wyznania poobijanego jeźdźca, w której ze swadą i zrozumieniem dla rozmaitości ludzkich losów interpretuje dzieje ostatniego półwiecza historii Polski. Karol Modzelewski imponuje niezależnością sądu, powściągliwością w ferowaniu jednoznacznych wyroków i przyjęciem współodpowiedzialności za wolność bez braterstwa.
Ta książka jest wspaniałym Bildungsroman, to znaczy jest opowieścią o dojrzewaniu, o wchodzeniu w świat kultury, o kształtowaniu świadomości ideowej, o napięciach, które mu towarzyszyły pomiędzy powołaniem intelektualnym i powołaniem społecznym i politycznym, napięciach, za które przyszło mu zapłacić naprawdę poważną cenę. Ale zarazem ta książka jest wspaniałą lekcją historii, widzianą przez człowieka będącego z jednej strony uczestnikiem tejże historii, a z drugiej strony niezwykle bystrym i rozumiejącym jej obserwatorem. To połączenie rozumiejącej obserwacji historii, tej historii, w której uczestniczył bezpośrednio, sprawia, że rzeczywiście ta książka daje do myślenia, dostarcza materiał do refleksji i powiedziałbym, że wyznania poobijanego jeźdźca przy oczywiście wszystkich różnicach i przy wszystkich zachowanych proporcjach dostarczają nie mniej materiału do refleksji niż wyznania świętego Augustyna czy wyznania Jean-Jacques'a Rousseau.
Czuję się nie tylko zaszczycony, ale i wzruszony przy tej okazji, myśląc także i o księdzu Tischnerze, którego znałem oczywiście, jak wszyscy ludzie Solidarności, i którego to jest mój konik ulubiony, nie kobyła historii, ale umiejętność rozmowy z tłumem. Zawsze mi się wydawało, że są różne sposoby rozmowy z tłumem, emocjonalne, gra na emocjach, ale wbrew powszechnemu mniemaniu także racjonalne. I ja wolałem to drugie. Tak myślałem, że sztuka polega na tym, żeby mówić tak, żeby każdy ten człowiek w tłumie miał świadomość, że ja mówię do niego, że rozmawiam z nim. I stwierdziłem, że to był właśnie sposób, w który rozmawiał ze swoim audytorium ksiądz Józef Tischner, a miał audytoria wielkie i wymagające. I tak sobie wtedy dopiero uprzytomniłem drugi wymiar tej szczególnej sztuki, mianowicie, że szacunek dla wspólnoty, którą bywa tłum, Łączył się u niego z bardzo personalistyczną zasadą realizowania tego kontaktu ze wspólnotą i bardzo chciałbym mieć to za wzór. To dziękuję bardzo. Tyle.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Profesor Karol Modzelewski.
Trzeci nagrodzony ksiądz Jacek Ponikowski w kategorii inicjatyw duszpasterskich i społecznych współtworzących polski kształt dialogu Kościoła i świata. Uzasadnienie. Wyróżniony za stworzenie domu dla niewidomych mężczyzn imienia Matki Elżbiety Czackiej w Niepołomicach i twórczą kontynuację dzieła Matki Czackiej. Ksiądz Ponikowski pokazuje piękno kapłaństwa jako bezwarunkowej służby.
Jest kilka ważnych powodów, dla których nagrodziliśmy w tym roku księdza Jacka Ponikowskiego. Po pierwsze, to jest ktoś, kto pokazuje w swoim życiu prawdziwy sens kapłaństwa, tego, co sam nazywa pełnym wymiarem wiary. Myślę, że dzisiaj bardzo potrzeba takich przykładów, takich wzorów. Po drugie, ksiądz Jacek Ponikowski kontynuuje wspaniale dzieło Matki Czackiej i podwarszawskich lasek. Łączy opiekę nad niewidomymi z pokazywaniem serca Ewangelii, czyli działania Boga między ludźmi. A po trzecie wreszcie ksiądz Jacek Ponikowski stworzył konkretny dom, dom dla niewidomych mężczyzn w Niepołomicach imienia Matki Czackiej. Dom, w którym mieszka kilkunastu niewidomych. I to, co niezwykłe, to fakt, że ci niewidomi nie są podopiecznymi, ale są kimś prawdziwie rodzinnie bliskim dla księdza Jacka Ponikowskiego.
Ja jestem w sytuacji, myślę, dość wyjątkowej, polegającej na tym, że to, co robię razem z pomocnikami tam w Niepołomicach, jest codziennością, która mimo swoich trudów jest naznaczona dla mnie jakimś wymiarem również codziennej nagrody. Dziękuję Panu Bogu za to, że tak mogę przeżywać swoją codzienność. Niekiedy z kłopotami i trudnościami, ale ta codzienność jest nagrodą. W związku z czym ta dzisiejsza nagroda jest właściwie nagrodą za nagrodę. I stąd, myślę, ta wyjątkowa moja sytuacja.
Ale jeżeli ci z Państwa, którzy o tym decydowali, uznali, że ona mimo wszystko mi się należy, to bardzo za to dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Tegoroczni laureaci nagrody Znaku im. Hestii imienia księdza Józefa Tischnera.